Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie na moim kanale. Dziś, kochani, czytanie kart Tarota na relacje. Relacja wodnik, koziorożec, koziorożec, wodnik. Serdecznie Was zapraszam na ten odczyt, przypominając, że czytanie jest czytaniem ogólnym i nie z każdym musi, może rezonować. Kochani, myślcie o osobie z Waszego serca, wizualizujcie osobę z Waszej myśli, z Waszego życia ogólnie, niezależnie od relacji, w jakiej tu i teraz jesteście. Ja karty przy Waszej znajomości rozłożę dla właśnie tej kombinacji znaków, czyli wodnik, koziorożec, koziorożec, wodnik. Kochani, co ja jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Jeżeli Wam się odczyt podobał, oczywiście zostawcie interakcję w komentarzu, zostawcie serduszko, łapkę w górę, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Nie przedłużając, będę przy Waszej znajomości dziś rozkładała nie kartę anielską, a kartę intuicyjną, karty wcześniej przeze mnie oczyszczone. Ja sprawdzę, jaką radę, wskazówkę, być może właśnie kartę informację, jaka będzie karta informacja przy Waszej znajomości, kochani. Sprawdzamy. Trzy karty dla Was. Ja już po pierwszej karcie widzę, iż energia wyboru stoi przy Twoich drzwiach, przy Twoim życiu. E, uzbrój się w pozytywne myślenie, gdyż no, Twój emocjonalny jakby stan, Twoje emocjonalne zaangażowanie i Twoje myśli zostaną nadwyrężone przy tej znajomości. Relacja trudna, trudna decyzja przed Tobą, energia wyboru. Generalnie karta wskazuje na to, iż wszystko jednak potoczy się po Twojej myśli, wszystko się zmieni dla Ciebie, również spełni się Twoje jakieś marzenie w najbliższym czasie, czyli jak wiecie, ja stawiam karty do sześciu miesięcy. A teraz, kochani, tak jak ja bym miała Wam określić relację koziorożec-wodnik, wodnik-koziorożec. Dla mnie to są ogólnie znaki, które mocno wojują ze sobą. Na pewno zdarzają się relacje, w których te znaki się dogadują, tak jak we wszystkich związkach bywa różnie, że nawet te najbardziej sprzeczne znaki potrafią znaleźć nić porozumienia między sobą, gdyż dużo zależy od tego, jak y, jesteśmy wychowani, jak ludzie naokoło nas wpływają na nas, jak otoczenie, w którym się wychowywaliśmy i w którym jesteśmy obecnie, na nas wpływa. Kochani, ja karty teraz sprawdzam przy Waszej znajomości. No ogólnie dla mnie to są znaki zodiaku, które będą wiecznie rywalizowały, mimo że mogą być uczucia między nimi, one będą ze sobą rywalizowały w relacji, czyli przeciągały tak zwaną linę, kto jest silniejszy, mocniejszy, kto ma, jakby kto jest bardziej dominujący. Wodnik ogólnie sam w sobie jest skryty, a skorpion taki bardzo życiowy i tak umiejący po prostu postawić kropkę nad i, tak?
Kochani, no i tutaj to, co Ty oczekujesz w tej relacji, to, czego oczekujesz, czego pragniesz, nie do końca jest spełnione dla Ciebie od strony partnera, partnerki, o której myślisz. Dużo możesz poświęcać w tym związku, dużo możesz się angażować, dużo możesz zabiegać o tego mężczyznę lub tą kobietę, jednakże nie do końca zostaje to zauważone, Tobie wynagrodzone lub generalnie nie zostaje to docenione w relacji, w której obecnie jesteś. To tak jakbyście y, bawili się w kotka i myszkę przy tej znajomości. Co do przyszłości relacji, dla części z Was widzę mocno relację ukrytą, ale to ma też związek z uczuciami ukrytymi, uczuciami, które nawet po, nawet jeżeli ktoś je wypowie na głos względem siebie, czyli Wy w Waszej znajomości, nie umiecie dojść do wspólnego porozumienia, znaleźć jednego języka i dążyć do jednego celu Waszej relacji. Ogólnie dla mnie oboje patrzycie w dwie różne strony, oczekujecie różnych rzeczy od siebie, mimo że uczucie jest między Wami silne. Ty albo partner, partnerka, o której myślisz, nie czujecie się spełnieni, docenieni, zauważeni, a wręcz nawet bym powiedziała, jest tutaj ta niespójność w relacji, czyli zbyt wiele przeszkód między Wami i to począwszy, bo czytanie jest ogólne, począwszy od odległości, zainteresowań, spojrzenia na przyszłość, być może splątanych więzów, e, rąk tak zwanych, stanie w miejscu w relacji, czyli oboje możecie być uplątani w jakichś relacjach, które nie do końca są dla Was szczęśliwe, ale blokują Was na tą znajomość z osobą, o której myślicie. Docelowo na najbliższe sześć miesięcy nie widzę relacji, o jakiej Ty myślisz. Nie oznacza to jednak, że karty przekreślają Twoją znajomość, tak? Ja zawsze to powtarzam. Karty dają wskazówkę, iż yy, dopóki oboje nie będziecie patrzeć w tą samą stronę, a każdy będzie dążył do własnych celów i własnych priorytetów, to nie, nie widzę właśnie pojednania i jakby spójności w Waszym związku. Ciągłe ścieranie, ciągła dominacja, ciągłe jakby tutaj jest jakby, wiecie, jedno drugiego próbowało uświadomić lub przekonać do swoich racji. Kochani, no tak mi tu przy Was wychodzi. Ja czekam, czekam na to, jak z Wami te karty rezonują, jak Wy ten odczyt, odczyt w stosunku do Waszych znaków zodiaku odbieracie. I nawet jeżeli osoba jest, jesteście na początku znajomości z tą osobą, to powiem Wam szczerze, że tutaj no, będziecie toczyć walkę lub będziecie nawet nie tyle zabiegać o, o tą osobę, co jakby będziecie czuć, że to Wy bardziej prosicie o uwagę, że jakby wiecie, nie czujecie dostatecznej uwagi ze strony mężczyzny lub kobiety, o której myślicie, że to jakby ciągle Wy zabiegacie o tą uwagę i zainteresowanie tej osoby. No tak to mi wychodzi dzisiaj.
I ja mam nadzieję, że napiszecie mi w komentarzu, jak to działa z Wami, jak Wy to rozumiecie ten odczyt, jak ten odczyt z Wami, no, jak ten, jak ten przekaz do Was dociera, tak? Czy Wy czujecie, że to jest w aspekcie Waszych relacji, związków, osób, osób i znaków zodiaku, które, na które dziś stawiałam Wam karty. Kochani, tyle ode mnie. Ja zapraszam też dziś na godzinę osiemnastą na odczyt, jak zawsze uczuciowy, związany z uczuciami. Jeżeli takim odczytem jesteście zainteresowani, serdecznie Was zapraszam do tego odczytu. Trzymajcie się ciepło. Cześć!